Uwaga! Materiał ma charakter humorystyczny i amatorski. Przed dalszym oglądaniem skonsultuj się ze specjalistą. Prześpij się z kucharzem lub farmaceutką.
Siema, dziś sernik baskijski.
A, teraz jeszcze trzeba dograć, trzeba dograć jeszcze.
Jest gotowa, wymieszana trzepaczką, trwało to bardzo długo. Zróbcie to mikserem. A najlepiej nie powtarzajcie tego w domu.
Kurwa, brzmi jak przez megafon. Te mikrofony kosztowały pięćdziesiąt złotych z przesyłką.
Nie, tak? Nie, nie, jajka potrzebujemy najpierw. Dobra, serku, poczekaj.
Czekajcie, muszę tylko smatka, bo...
Statyw na krześle.
Na krzesłach nawet trzech.
Powrót. E, kurwa. <laughs> Wybieram cię.
Jest imię tak.
sto procent białego światła i walka z cieniami. Kurwa. O Boże. No. Jeszcze raz.